Temat o radości w kontekście, no właśnie, okresu wielkanocnego jest jak najbardziej na czasie. I nawet to, że umarł papież Franciszek i jakoś mnie osobiście też napawa to bólem i cierpieniem i smutkiem, to ten smutek nie jest w stanie zabrać radości paschalnej, ponieważ z tym wiąże się też wiara, że papież Franciszek żyje w Ojcu, w Bogu, że jest tam właśnie, gdzie my zdążamy, gdzie my idziemy. Skąd wziąć radość w życiu? Jak w ogóle z radością, tak? Chcemy radości. Jest to jakoś naturalne i spontaniczne w nas. A z drugiej strony nie jest to wcale takie łatwe i spróbujmy jakoś chwilkę o tym porozmawiać i się z tym spotkać. Już kiedyś mówiłem o tym na innej konferencji a propos, czy jest coś takiego jak radość istnienia. Czy ja mogę się cieszyć tym, że istnieję? Kropka. Bo my jednak lubimy dodawać różne przymiotniki. Nie? Będę szczęśliwy albo będę radosny, jeśli zostaną spełnione takie czy inne warunki, okoliczności, sytuacje. Ale czy ja mogę być szczęśliwy po prostu, bo jestem, bo rzeczywistość jest? Nie? Czy ja mogę być szczęśliwy i radosny? Psalm 139 bardzo ciekawie o tym mówi. Nie? Takimi słowami: dziękuję Ci, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Dziękuję Ci, ponieważ ta radość jest też związana z wdzięcznością. Dziękuję Ci, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Ale wraca nam to pytanie, tak? Dlaczego mam się cieszyć? Z czego mam się cieszyć? Czy ta radość ma być, skoro w życiu jest tak ciężko, jest tak trudno, tyle przeciwności, tyle spraw do załatwienia, że czasem nie ma nawet chwili oddechu, chwili ulgi. Czy mogę się wtedy cieszyć? Czy w ogóle to jest realne, możliwe? Jest możliwe, choć pewnie jest to trudniejsze. Jest możliwe, bo potrzebuję zobaczyć, na co jestem uważny. Na co jestem uważny w moim życiu. Jeśli na Boga, który dał mi moje życie, moje istnienie, który to życie podtrzymuje i jest ze mną w przeciwnościach. Pan Bóg nigdy nie powiedział, że zabiorę ci wszystkie przeciwności w życiu. Wyłożę twoje kroki dywanem, takim mięciutkim.
Tego nigdzie nie powiedział. Natomiast od najdawniejszych patriarchów powtarza ciągle jedno: ja będę z tobą. Pójdziesz tam, idziesz tam, zrobisz to, będzie to, wydarzy się tamto. Ja jestem z tobą. Ja będę z tobą. To jest refren, który się powtarza. Nie? Jeżeli moja uważność jest skierowana na Boga, który dał mi życie, który podtrzymuje to istnienie i jest ze mną w różnych rzeczach, w przeciwnościach też, jest ze mną w tym, co jest po prostu, co się wydarza w moim życiu, to przyjdzie radość. Tak? Nie wesołkowatość, tylko prawdziwa radość, głęboka, wewnętrzna radość, połączona z pokojem serca. Wcześniej czy później przyjdzie. Jeśli moje oczy są zwrócone i moja uważność cała na te przeciwności, to wtedy się zamartwiam. Wtedy się zamartwiam. I tu może nam wybrzmieć echo słów Jezusa: nie martwcie się. Co będziecie jeść, co będziecie pić, jak się będziecie ubierać. Nie martwcie się. Jak to lubię dodawać, bo będziecie martwi. Nie, nie martw się, bo będziesz martwy. Uważność. Na co, na kogo jest moja uważność? Czyli co jest dla mnie ważne? Bo za tym też pójdzie radość. Już o tym wspomniałem przed chwilą, że wdzięczność jest też źródłem radości. Wdzięczność to znaczy, kiedy moja uważność jest na dobro, które otrzymuję. Począwszy od mojego życia, ale też na wszelkie inne dobra, na bliskość człowieka, na bycie z nim, na konkretne jakieś dary, albo tak ogólnie też. Wdzięczność. Kolejny krok, to jest trochę trudniejsze już. Ja będę przeżywał radość i tak tymi krokami idziemy też w stronę duchowości ignacjańskiej, bo na tym chciałbym się chwilę zatrzymać, ale ja będę przeżywał też radość wtedy, kiedy pozwalam sobie przeżywać też inne emocje, uczucia w swoim życiu. Kiedy umiem się smucić, to umiem też się cieszyć. I dzisiejsza akurat Ewangelia jakoś to bardzo też pokazuje. Uczniowie, którzy stają przy Jezusie smutni.
Nie? Kobiety były przy grobie, mówią, że on żyje, one są pełne radości, a oni uciekają stamtąd i są smutni. Nie są w stanie przyjąć, nie są w stanie uwierzyć w to słowo. Mało tego, oni są przerażeni. Oni mówią, kobiety nas przeraziły. To nawet tak ciekawie słowami jest napisane, jakby chcieli powiedzieć, to ich wina. Nie? One nas przeraziły. Nie, to przerażenie jest w nas. Nie? Tak, jak tam się tam kropkę postawi, to będzie kłopot. Nie? Kobiety są przerażające. Nie? Kobiety są przerażające. Nie? Potrafią mężczyznę wprowadzić w takie przerażenie, że strach, że musi uciekać. A to nie o tym. A to nie o tym. Tak? Kiedy potrafię całym sobą przeżywać na przykład smutek, kiedy potrafię przeżywać całym sobą na przykład złość, czy inne emocje, to znaczy, że potrafię też całym sobą przeżywać radość. Ponieważ to jest w pakiecie. Nie da się wyłączyć jednej emocji, a resztę przeżywać. Jeżeli którejkolwiek nie chcę przeżywać, wyłączam ją, jakoś blokuję w sobie, tak? Nie chcę przeżywać złości, bo jest nieprzyjemna. Nie umiem się złościć, nie będę umiał się cieszyć. Może i będę wesołkowaty, ale to nie będzie głęboka radość. Tutaj z brzucha, z przepony, taka z wnętrza. To nie będzie takiej radości. <clears throat> Kiedy patrzymy na Jezusa, to widzimy, że On potrafi przeżywać całą gamę emocji. Mam wrażenie, że złość jest najczęstsza, ale też potrafi się smucić i to tak do głębi. I tak się smuci, że i tak się smuci, i tak się boi, że aż poci się krwią. Potrafi się złościć, ale też potrafi się cieszyć. Potrafi się bardzo cieszyć. Powoli zmierzamy do duchowości ignacjańskiej. Jezus dzisiaj w tej Ewangelii mówi uczniom, czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? Czyż nie miał przeżywać tego, co jest takie straszne i trudne, żeby też przeżywać radość, która jest potem? Można by powiedzieć, chodzi o to, żeby być ze mną i w cierpieniu, i być ze mną w chwale, w całości. I to jest, wiecie, o empatii. To jest o empatii. Czy ja potrafię być z drugim w tym, co on przeżywa? <clears throat> Jeśli potrafisz być ze mną w moim cierpieniu, mówi Jezus, będziesz umiał być z moją radością.
Święty Ignacy takie ćwiczenie daje w drugim tygodniu o wołaniu króla, tak się to nazywa. I mówi, król woła pod swój sztandar. I mówi, jeśli kto chce być ze mną, zwyciężyć w mojej walce, to zapraszam do tej walki i żeby ze mną był i w dzień, i w nocy, i trudził się ze mną, i przeżywał, prawda, trudy tej podróży, walki, wojny, jakkolwiek by to nazwać, bo potem, kiedy jako zwycięzca wjadę, to będzie ze mną w zwycięstwie, będzie ze mną w chwale. To jest ta sama logika, którą pewnie święty Ignacy bierze właśnie z Ewangelii, kiedy Jezus to właśnie mówi. Nie? Można powiedzieć, radość przychodzi nie wtedy, kiedy ja jej szukam, ale kiedy przyjmuję życie z jego bogactwem. Bogactwem przeżyć, emocji, uczuć, wydarzeń. A więc to, co mówiłem przed chwilą, różnych kolorów tego życia, też smutku, też straty, też bólu, też cierpienia. Radość właśnie ukryta w empatii. Jest taki ciekawy fragment w Apokalipsie, kiedy Jan pisze o Babilonie, o mieście Babilon. I pisze tam o tym mieście, że tam nie będzie słychać niemowlaka, nie będzie słychać płaczu, ani smutku nie będzie. Dlaczego? Bo smucić się z kimś oznacza być w empatii, być w relacji. A Babilon jako wielka nierządnica, jako miasto takie odłączone od Boga, tam nie ma relacji. To jest jak piekło. Tam nie ma relacji. Każdy sobie, każdy jest oddzielony. Nie ma się czym smucić. Ja jestem sam ze sobą tylko. Smutek taki prawdziwy jest możliwy tam, gdzie są relacje. Złość jest tam, gdzie są relacje. I radość jest tam, gdzie są relacje, gdzie są więzi. Bo radość jest właśnie ukryta w empatii, a więc w bliskości z drugim człowiekiem, w dawaniu siebie. Nie? I możemy w tym momencie popatrzeć też na to, jakie Jezus miał motywy radości. Co my możemy wyczytać z Ewangelii. Tak w punktach to trochę wymienię, ale myślę, że jakby złapiemy, gdzie to jest w Ewangelii. Nie? Motywy radości Jezusa. Po pierwsze, bo zwyciężył. Jesteśmy w tym czasie teraz wielkanocnym. Bo żyje. Jest samym życiem.
Bo nie zostawił niczego dla siebie, tylko wszystko oddał Ojcu. On ciągle mówił, że moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca. Ja nie żyję dla siebie, bo zaufał Ojcu do końca. Zaufał Mu, że Jego Ojciec jest większy od śmierci, która go spotkała. Nie? Że jest przez Ojca kochany. Że Ojciec, i to Jezus też mówi, otacza go chwałą nieustannie. Jezus, radością Jezusa jest też to, że umarł dla mnie. Umarł dla mnie. Trochę tutaj bym powiedział, nie umarł z mojego powodu. My czasem tak myślimy, nie? Na zasadzie umarł dla mnie, bo coś ty narobił, nie? Coś ty narobił, teraz trzeba to jakoś naprawić. Nie? Ale On umarł, bo chce umrzeć dla mnie. To znaczy chce mi pokazać, jak mnie kocha. I to jest motyw Jego radości, głębokiej radości, bo oddał życie dla mnie. Bo znalazł we mnie skarb, za który zapłacił swoim życiem. Do końca, do ostatniej kropli. Bo warto mnie kochać do końca. Mogą to być, to co teraz mówię, mogą to być rzeczy, które nam się w głowie nie mieszczą. Dlatego, że często od razu robimy kalkę, ale tak człowiek nie potrafi kochać. Ja nie mam doświadczenia takiej miłości. Potrzeba się otworzyć na to doświadczenie, bo tak kocha Bóg. Nie? Bo oddał mnie całego siebie, sobie jakby jest spełniony w tym, że On mi siebie oddał. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół. A wy jesteście moimi przyjaciółmi, mówi Jezus. <clears throat> Że pokochał mnie, kochał mnie do końca i to czyni nieustannie, ciągle. Jego radością jest też to, że zwyciężył grzech i śmierć. Zwyciężył to. Przejdźmy do ćwiczeń duchowych Ignacego. Święty Ignacy bardzo podobnie idzie za Ewangelią. I w trzecim tygodniu ćwiczeń, który traktuje o męce Chrystusa, mówi, żeby być z Chrystusem cierpiącym, to znaczy, żeby przeżywać to, co przeżywa Jezus. I to jest łaska.
I w czwartym tygodniu zmienia tę prośbę, czy modyfikuje tę prośbę w taki sposób, żeby teraz, a ten czwarty tydzień jest o zmartwychwstaniu, żeby mieć radość z Chrystusem zmartwychwstałym. Co to znaczy mieć radość z Chrystusem zmartwychwstałym? To znaczy nie, że ja cieszę się z tego, że Chrystus zmartwychwstał, tylko ja mam w sobie radość Chrystusa. To nie jest to samo. Bo kiedy ja się cieszę, że Chrystus zmartwychwstał, to jest moja radość. A kiedy ja się cieszę radością Chrystusa, to znaczy, że On mi dał taką łaskę, że ja mogę czuć dokładnie to, co On czuł. I tego nie da się wypracować, na to nie da sobie się zasłużyć. Nie da się sobie tego wziąć, wyprodukować w sobie, no nie da się, bo to jest Jego. Tak jak ja nie mogę przeżywać tego, co druga osoba przeżywa. Ja mogę na zasadzie empatii wczuwać się w to i na zasadzie pewnej analogii z mojego własnego życia. Nie? Wiesz, słuchaj, wiem jak to jest cieszyć się z wygranej w totolotka, bo też wygrałem w totolotka, nie? Co prawda nie szóstkę, tylko trójkę, ale tak, coś tam wiem na ten temat. Ale ja się cieszę po swojemu, a druga osoba się cieszy po swojemu. Mamy coś wspólnego, ale to i tak jest moje indywidualne. I teraz Ignacy, święty Ignacy zaprasza, żeby człowiek prosił Boga o łaskę, bo tego naprawdę nie jestem w stanie sam sobie wyprodukować, żebym się cieszył tą radością, którą miał Jezus. Dokładnie tą radością. I dlatego ta prośba z trzeciego tygodnia jest taka trudna. Proś o takie cierpienie, jak przeżywał Jezus. To jakie to może być? Jaka ciemność? Może nawet nie tyle cierpienie fizyczne. Nie? Jaka ciemność? Bycia zanurzonym w ludzkim grzechu, w ludzkiej podłości, w ludzkim narcyzmie, w ludzkim... Jak to jest? Nie? To jest trudna prośba. Ale Jezus, jak to dzisiaj powiedział uczniom do Emaus, czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, by wejść do chwały? A Ignacy potem powie, żeby tak jak będąc ze mną w cierpieniu, być ze mną w chwale. Może dlatego chrześcijaństwo jest trudne. Tak po prostu. Jest trudne. I ta radość, o której mówimy dzisiaj, nie jest łatwa. Nie jest łatwa. I naprawdę uwierzcie mi, że łatwiej jest współczuć drugiemu człowiekowi, niż się z nim cieszyć. Łatwiej jest mu współczuć. Łatwiej jest usiąść przy jego biedzie. Nie?
Jezus chce nam dać pełnię radości. Jan 15:11 mówi do uczniów: i chodzi mi o to, żeby moja radość była w was. Właśnie nie wasza radość z tego, że coś tam, tylko moja była w was i żeby wasza radość wtedy była pełna. Nie? Albo przy okazji przypowieści o talentach, kiedy już spotyka się z tymi sługami, oni przynoszą te podwojone zyski. Byłeś wierny w niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości swego Pana, wejdź do radości. To Jezus to mówi, to tak jakby chciał powiedzieć, wejdź do Królestwa Niebieskiego. Nie? Że Królestwo Niebieskie to jest radość. To jest radość. No i w tym kluczu bym powiedział tak, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe. Radość jest trudna i radość z jednej strony jest łaską Pana Boga, ale taka głęboka wewnętrzna radość, a z drugiej strony jest też moim zaangażowaniem, przyjęciem tej radości i naprawdę cieszenie się. I radość w tym względzie nie jest łatwa, dlatego że łatwiej nam od razu widzieć to, co czarne. Dlatego na początku zapytałem, gdzie są moje oczy? Na co, na kogo jestem uważny? Czy na przeciwności, na trudy, na ból, na cierpienie? Czy choćby na fakt istnienia mojego, drugiego człowieka, świata i tego, co na tym świecie jest? Czy ja widzę rzeczywistość i jakimi oczami ją widzę? Bo od tego też zależy, czy będę się cieszył, czy przyjmę radość. Bo przecież może niektórzy z nas słyszeli, czasem od dorosłych, jako dzieci, nie? I z czego ty się tak cieszysz? Nie? I z czego ty się tak cieszysz? Jakby nie ma się z czego cieszyć. I Pan Bóg będzie przychodził do nas z łaską radości. I tej paschalnej, jak to ją nazywamy, i tej codziennej. Ale czy ja tej, bym tak powiedział, kurze znoszącej złote jajka, czy ja od razu nie przytnę skrzydeł, żeby przypadkiem nie poleciała? Bo nie ma się z czego cieszyć. Ja od razu mam fokus, moje oczy od razu idą na czarne, na czarnowictwo, na przeciwności.
My mamy gdzieś w sobie coś takiego, że jak się będę cieszył nadmiernie, to zaraz przyjdzie jakieś nieszczęście. Nie? I czasem tu wychodzi obraz Pana Boga. U świętego Jakuba w liście to bardzo pięknie wychodzi. Tam taki człowiek nazwany jest wątpiący, po grecku dipsychos. Człowiek o podwójnej twarzy. Że no tak, może i Pan Bóg jedną ręką daje, ale w drugiej trzyma kija, nie? Więc nie ma się z czego cieszyć. Tu coś dostałeś, o, żeby radość wasza była pełna, mówi Jezus. A nie, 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 trzeba uważać, nie? To zaraz trzeba się odwrócić za siebie, patrzeć, czy gdzieś kija nie ma, nie? My się boimy. Dlatego najczęstsze słowa w Biblii Jezusa, Boga są: nie bój się. Nie bój się. Albo ufaj, synu, ufaj, córko, w Ewangelii mówi Jezus. Nie bój się, bo to nam zabiera radość. To nam zabiera radość. Nie? I oczywiście to jest o pewnym rozróżnieniu też, bo są takie smutki, które są zdrowe i są smutki, które są toksyczne. Nie? Jest lęk czy strach, który jest nam potrzebny, chroni nasze życie, ale jest taki lęk również, który nas wycofuje, zamyka w sobie albo pomaga nam uciec, nie angażować się. Więc to jest o pewnym rozróżnieniu. I mówimy to w tym znaczeniu właśnie, które blokuje naszą energię życiową, naszą radość, która jest połączona z pokojem serca, z wdzięcznością. Nie tylko z uśmiechem. Nie trzeba się uśmiechać, żeby przeżywać radość, chociaż to jest taka naturalna reakcja ciała. Tak? Całe ciało jest włączone w to, kim jestem, co przeżywam i co sobą komunikuję. Całe ciało jest włączone, ale nasz umysł potrafi to zblokować. Właśnie choćby w to, nie ma się czego cieszyć, nie? Wygrał w totolotka, po prostu nie ma się z czego cieszyć, nie? Teraz gdzie to schować, jak to zabezpieczyć przed złodziejami, nie? A tu zaraz będą biegać, każdy będzie chciał wsparcia, cała rodzina przyjdzie, nie? Bo nie, to nieszczęście w ogóle, że ja to wygrałem, nie? Są ludzie, którzy tak będą na to patrzeć. Zobaczcie, fakt jest jeden. Jeden się ucieszy, a drugi powie, że to nieszczęście dla niego. I to jest o tym też, kończąc, to ja decyduję, jak chcę żyć. To ja decyduję też, czy przyjmę radość i czy że będę się cieszył, czy poobcinam skrzydła i nie ma. Nie ma radości, nie? Nie ma żadnej radości.
To ja o tym decyduję, a Pan Bóg chce zawsze dać, bo jest kimś, kto daje. To jest Jego natura. Nie ma inaczej. On zawsze daje i daje radość i święty Ignacy też nazywa to pocieszeniem duchowym. Taką sytuacją, w której Pan Bóg udziela się w sercu człowieka i daje mu siebie. I on wewnętrznie, człowiek, odczuwa to jako radość, jako pokój serca. Są przeciwności? Okej, damy radę. Zaufanie do Boga, do życia, do siebie, do własnych sił. Tak? Nie wywyższanie się, że o, ja to teraz, tylko zaufanie. Pan Bóg przychodzi z taką łaską. On to nazywa pocieszeniem duchowym. Mówi, zły duch robi wszystko, żeby to człowiekowi zabrać. Bo wtedy człowiek będzie w czarnej dziurze. Wszystko będzie widział w czarnych barwach. Będzie widział, że nie, to się nie da, nie ma co, nie ma po co, tak, to jest niemożliwe. Pan Bóg mnie zostawił, Pan Bóg mnie opuścił, ludzie mnie zostawili, tak, jestem sam. I okazuje się, że to jest nieprawda, to jest tylko mój sposób patrzenia, moja interpretacja świata pod wpływem doświadczenia wewnętrznego. Dlatego wracam. To ja decyduję, czy co przyjmę, jak patrzę, czy przyjmę radość, czy przyjmę pocieszenie, które Bóg daje, czy przyjmę życie, które On mi daje. Czy ja to przyjmę, czy będę się z tym szarpał. Niech radość Jezusa, żyjącego, zmartwychwstałego, nam towarzyszy. Ona nam towarzyszy, tak by to trzeba powiedzieć, nie? A niech nam towarzyszy w tym sensie, że my ją przyjmiemy, że my wpuścimy ją do domu, gościnnie, otworzymy serce i powiemy: przyjdź, chodź, jesteś mile widzianą przyjaciółką. Chodź, pogadamy. Chodź, ucieszymy się życiem. Bo ono takie jest, do ucieszenia się, ponieważ żyjemy w okresie paschalnym. To znaczy, my żyjemy już czasem, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i żyje. I co roku uobecniamy to na nowo, tak jak teraz. Więc cóż może mi się stać?